Chcieliśmy już mieć terminał długo, bo byliśmy rzucani z jednego terminału na drugi i nie mogliśmy zapewnić tej pewności naszym klientom, który jest armator ARK, czy też wojsko amerykańskie i wojsko wspólnoty NATO. Nie mogliśmy im zapewnić tego, a tym terminałem to możemy. 6 hektarów, mamy myjnię, mamy bezpośrednio dostęp do wody, do kai, dlatego przeładunek statków, transport pociągiem, ciężarówkami, wszystko jest tu możliwe. Wszystko jest ukończone, to jeszcze będziemy jeszcze budować, są ewentualnie biura do zapotrzebowania. Możemy tak zwany tutaj postawić też life support, czyli jeżeli żołnierze potrzebują tutaj kontenery do mieszkalne, też to wtedy wstawiamy, ale to jest wtedy w formie tak, że dzierżawimy kontenery, wstawiamy i są użytkowane jakiś czas.
Mamy kolejne 6 hektarów utwardzonego placu, infrastruktury, która będzie służyła przez wiele lat. Cieszymy się jako Departament Handlowy, że mamy takich wspaniałych partnerów, że możemy rozpoczynać taką dobrą współpracę. I jeszcze raz chcemy podziękować wszystkim zaangażowanym podmiotom, wykonawcom, kolegom z zarządu portu, którzy odpowiadali za tę ekspresową inwestycję i życzymy jakby powodzenia użytkownikom tego terenu w wykonywaniu swoich obowiązków.